Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Do hymnu państwowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Po hymnie. Można usiąść. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego. Witam zastępcę burmistrza miasta Lubawka, pana Sławomira Antoniewskiego, zastępcę przewodniczącego Rady Miejskiej w Lubawce, panią Izabelę Stawarz-Lubiak, księdza proboszcza Józefa Czekańskiego, przewodniczącą Radę Rodziców panią Marcelinę Kurzeję, dyrekcję szkoły, Radę Rodziców, wychowawców i nauczycieli, rodziców oraz uczniów. Proszę o zabranie głosu zastępcę burmistrza miasta Lubawka, pana Sławomira Antoniewskiego.
Dzień dobry. Pozwólcie, drodzy Państwo, że odczytam list, który skierowała do całej naszej wspólnoty pani burmistrz Ewa Kocemba, która nie mogła tutaj być, ponieważ, jak wiecie, w naszej gminie są trzy szkoły i o podobnej godzinie są rozpoczęcia roku szkolnego. Dyrekcja, grono pedagogiczne, uczniowie zespołu szkolno-przedszkolnego w Lubawce. Szanowni Państwo, wakacje dobiegły końca. U progu nowego roku szkolnego 2021-2022 pragnę życzyć Państwu wielu sukcesów i osiągnięć. Po wakacyjnej przerwie uśmiechnięci i pełni zapału wracacie do szkoły, gotowi sprostać kolejnym wyzwaniom edukacyjnym i zawodowym.
Drodzy uczniowie, przepełnieni radością wracacie do szkolnych murów z nową energią. Niech szkoła będzie dla Was miejscem wyjątkowym, umożliwiającym rozwój Waszych uzdolnień i realizację własnych pasji. Życzę Wam entuzjazmu w poznawaniu i odkrywaniu świata. Korzystajcie z każdej szansy na odniesienie sukcesu. Szanowni rodzice, drodzy nauczyciele, pracownicy oświaty. To Wy uczestniczycie w całym procesie edukacyjnym i życiu codziennym uczniów. Życzę Państwu, abyście mogli cieszyć się z postępów i osiągnięć młodzieży, wielu sił i ogromu satysfakcji. Niech Wasz trud, jaki wkładacie w wychowanie i kształcenie charakterów młodych ludzi, zaowocuje w przyszłości, aby stali się oni mądrymi, ale również dobrymi ludźmi. Wszystkim Państwu życzę przede wszystkim, aby ten rok szkolny był zdrowy i bezpieczny. Z wyrazami szacunku Ewa Kocemba, burmistrz miasta Lubawka. Pozwólcie Państwo, że przypomnę jeszcze kilka takich ważnych dat z naszej historii, bo jak wiecie, 1 września dla każdego Polaka jest bardzo ważną datą, podobnie 31 sierpnia. Wczoraj obchodziliśmy 41. rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. O tym, dlaczego to jest tak ważne i 1 sierpnia, i 31 sierpnia, i 1 września, większość z nas dowiedziała się w szkole. I wy również tutaj dowiecie się tego. Jak ważny to jest organizm szkoła i że to nie jest tylko budynek, ale twór składający się z trzech właśnie bardzo ważnych elementów: nauczycieli, pedagogów, pracowników obsługi, rodziców, którzy zaufali tym nauczycielom i przeprowadzili do tej szkoły to, co dla nich jest najważniejsze, czyli was, uczniów, i uczniów właśnie, którzy poświęcają tutaj swój czas i realizują swoje pasje. Życzę wam, aby ta wspólnota była właśnie tak silna i pełna entuzjazmu, jak wspólnota, którą tworzyli wasi rodzice i dziadkowie w sierpniu 1980 roku, co skutkowało podpisaniem porozumień w Stoczni Gdańskiej. Życzę wam wielu sukcesów. No i wiemy, za 10 miesięcy już będą wakacje. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Proszę o zabranie głosu dyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Lubawce, pana Arkadiusza Rzepkę.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam zaproszonych gości. Cieszę się, jest nam niezmiernie miło jako szkole, pracownikom oświaty również, że znaleźliście Państwo czas, skorzystaliście z zaproszenia i jesteście tutaj z nami, z uczniami w tak ważnym dla nas, dla placówki, jaką jest Zespół Szkolno-Przedszkolny w Lubawce, w tym święcie obchodów początku roku szkolnego, rozpoczęcia roku szkolnego. Kochane dzieci, szczególnie pierwszoklasiści. Gdzie są pierwszoklasiści? Rączki w górę. Druga klasa tam. No my się znamy z przedszkola, prawda? Już słyszałem, jak tutaj wchodziłem, o pan dyrektor, o pan dyrektor, relacji pomiędzy nami. Cieszę się, że jesteście w tak dobrej formie. <clears throat> Byłem przed chwileczką w przedszkolu. No tamte dzieci, które przyszły pierwszy raz, jeszcze troszeczkę popłakiwały, jeszcze miały problem, żeby w tym przedszkolu pozostać. U was tego problemu już nie ma. No drugo- i trzecioklasiści, witam was również serdecznie po przerwie wakacyjnej. Myślę, że spędziliście ją w gronie rodzinnym, w gronie również koleżanek i kolegów. Nad jeziorem, nad morzem, w górach. Również w Lubawce można było odpoczywać na półkoloniach, które organizował pan Jan Walkow. 3 turnusy tenisa ziemnego, można było się nauczyć grać w tenisa ziemnego. Dom Kultury organizował również zajęcia, także te wakacje, mimo że pogoda nie do końca dopisała, ale widzę po waszych twarzach, po waszych buziach i po zadowolonych również rodzicach, że wakacje minęły. Szkoda, że tak szybko, prawda? Witam was, drodzy rodzice, również bardzo serdecznie. Jest to dla was szczególnie właśnie w tych zajęciach klas 1-3 na poziomie właśnie zajęć wczesnoszkolnych, bo wy, droga młodzieży, drodzy uczniowie, przeszliście pierwszy etap zajęć w przedszkolu jako edukacja przedszkolna, a w tej chwili realizujecie kolejny, edukacja wczesnoszkolna. Od czwartej klasy będziecie już mieć dużo, dużo, dużo większe obciążenie, ale oczywiście nie straszę was, żeby było jasne. Drodzy Państwo, drodzy rodzice, cieszę się, że tak licznie przybyliście. Może i by było was więcej, ponieważ no, uzgodniliśmy, że po jednym rodzicu ze względu na COVID, ale cieszę się, że jesteście tutaj z nami i z dziećmi. Tamten rok, drodzy Państwo, był bardzo, bardzo trudny. Mówię o roku szkolnym.
Pracowaliśmy wszyscy według nowych wyzwań. Pracowaliśmy bardzo ciężko, w bardzo trudnych warunkach. Wielu rzeczy się uczyliśmy. Ponieważ ostatnio miarą obciążenia, miarą pracowitości stał się gwizdek. W związku z tym, drodzy Państwo, uważam, że my wszyscy, i uczniowie, i nauczyciele, i pracownicy w szkole, i wy, drodzy Państwo, przy swoich zawodach, i uczniowie również, rodzice pracując również z dziećmi, bo to nie była normalna praca, tak jak jest, prawda, w szkole stacjonarna, że dzieci są na lekcji, odrabiają lekcje i tak dalej. Także uważam, że wszyscy zasłużyliśmy na to, że pracowaliśmy i my, i wy na półtora gwizdka. A niektórzy nawet na 300%, myślę, czyli na 3 gwizdki. Drodzy Państwo, myślę, że przed nami kolejne wyzwanie, kolejny rok szkolny. Oby ten rok szkolny nie wyglądał tak jak poprzedni, bo w poprzednim roku prawie wszystkie zajęcia odbywały się z wyjątkiem września i czerwca, prawda, czy od połowy maja, odbywały się w sposób zdalny. Trochę było zajęć mieszanych, prawda, hybrydowych, ale generalnie zdalne. Na koniec, żeby nie przedłużać, drodzy Państwo, drogie dzieci, życzę Wam, sobie, wszystkim nam, drodzy rodzice, również i Wam, żeby w tym roku szkolnym zajęcia odbywały się tylko i wyłącznie w systemie stacjonarnym. Życzę Wam zdrowia i wszystkiego dobrego. To był taki przedostatni mój akcent, natomiast mam jeszcze jeden na koniec. On jest taki niezwiązany do końca, powiedzmy, ze szkołą, ale moja kadencja, drodzy Państwo, znaczy niezwiązana ze szkołą, raczej może ze szkołą, ze mną i z przedszkolem i z panią dyrektor Marzenką Król. Drodzy Państwo, moja kadencja w przyszłym roku wygasa. Pani dyrektor, wicedyrektor Marzenka Król od 1 września, od dzisiaj jest na urlopie zdrowotnym. Ten urlop zdrowotny kończy w momencie, kiedy również i ja kończę swoją kadencję. Być może nie będzie dane nam się spotkać. Dlatego, Pani Marzenko, chciałbym Pani podziękować za pracę i zapraszam.
Dziękuję bardzo za zabranie głosu. Proszę Państwa, uroczystość nasza dobiega końca. Proszę jeszcze tylko po zakończeniu, po odśpiewaniu hymnu szkolnego wysłuchać jeszcze jednego ogłoszenia zapowiedzi. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Do hymnu szkolnego. Coś ty za jeden, przyjacielu mój, że masz na sobie taki dziwny strój. I polski żołnierz został mi z munduru kołnierz i podszyty wiatrem płaszcz. Jam z niewoli polski żołnierz został mi z munduru kołnierz i podszyty wiatrem płaszcz. Gdzie twoje buty, coś na nogach miał? Pewnie się zgubił albo komuś dał. W butach chodzić to nie sztuka, bosą szedł do buzułka, byle tylko z wami być. W butach chodzić to nie sztuka, bosą szedł do buzułka, byle tylko z wami być. Po hymnie. Spocznij. Serdecznie dziękuję wszystkim za udział w naszej uroczystości. Poproszę teraz o pozostanie na sali uczniów klas pierwszych wraz z rodzicami. Wychowawcy odczytają przydział właśnie list uczniów do poszczególnych klas. Pozostałych natomiast uczniów wraz z wychowawcami zapraszam do klas. Dziękuję bardzo za uwagę.